Ostatni e, rajd skończyliśmy po ośmiu kilometrach O S-owych. Cel był jeden, dokończyć ten rajd i zebrać punkty. E, mm, ambicje mi nie pomagały, bo ja zawsze lubię walczyć. E, to się udało na ostatniej pętli. E, robimy co w naszej mocy, ale, e, ale brakuje po prostu trochę te mocy na tym rajdzie. Długie, szybkie, proste, ale odcinkami technicznymi gdzieś tam parę rzeczy nadrobiliśmy.
Runda super wybija. sto pięćdziesiąt. Hamuj pięć lewy. osiemdziesiąt pięć prawy.
E, Dzisiaj jest o wiele lepiej. E, Nie obyło się też bez przygód. E, Zgasł nam silnik na pierwszym O S-ie, e, ale szybko, szybko się odpalił i ruszyliśmy dalej. E, No walczymy, e, zobaczymy, pogoda, pogoda się zmienia, deszcz zaczyna padać, e, warunki, warunki na trasie będą trudniejsze. Cieszymy się, że w ogóle jesteśmy tutaj w Sobótce na, na tym rajdzie.
E, Serwis mocno popracował nad, e, setupem auta i, i coś tam wypracowaliśmy, także druga pętla szybciej, więc już coś tam odrobiliśmy. No i trzecia pętla przyszła, e, loteria trochę oponiarska, spadł deszcz. Podjęliśmy decyzję, że zmieniamy opony na deszczówki.
sześćset tuż sześćset.
Czołówka pojechała na większości na slicku. Mm, Piękny, piękny czas, drugie w klasie i, i piąte w generalce, to, to super, super, e, tempo. Nadrobiliśmy bardzo dużo czasu, e, awansowaliśmy na piątą lokatę w klasie i mm, dziesiąte w klasyfikacji generalnej. Przed nami został Super O S, Power Stage, na którym są do ugrania punkty.
czterdzieści, cztery lewy długi za się spina.
Myślimy o całym sezonie, więc będziemy walczyć.
sto pięćdziesiąt dwa lewy z drogi. sto meta lotna, dwieście meta stop.